Chodnika przy ulicy Księcia Józefa pomiędzy Kamedulską a Pajęczą i opracowanie dokumentacji projektowej dla budowy ścieżki rowerowej wzdłuż ulicy Księcia Józefa na odcinku od Serwatora do Jodłowej. To Z I K I T będzie wnioskował do budżetu miasta i równocześnie proszę o doprecyzowanie zakresu zadania zapisanego w naszej uchwale odnośnie ulicy Korzeniaka, ze względu na te rowy, które tam są odwadniające, ale to myślę, że na spokojnie na zarządzie doprecyzujemy i pismem uzupełnimy, o jaki zakres mniej więcej chodzi na tego Korzeniaka. To tyle nas Z I K I T poinformował.
Do kościoła.
Dyrektor Wydziału Kultury i Dziedzictwa Narodowego odpowiada nam tak, czytam. Na terenie dzielnicy siódmej działają trzy kluby kultury, filie Miejskiej Instytucji Kultury, Centrum Kultury Dworek Białoprądnickiej. Są to kluby nam znane, prawda, wszystkie trzy, prowadzące działalność w zakresie upowszechnienia kultury i organizacji czasu wolnego. Adresatami propozycji programowych są dzieci, młodzież, dorośli, dla których i tak dalej realizowane są zajęcia, to wiemy. W klubach prowadzona jest również działalność w zakresie klubów seniora. W Olszanicy działa także Klub Kultury Fort trzydzieści dziewięć, który jest filią Młodzieżowego Domu Kultury. W związku z powyższym Wydział Kultury i Dziedzictwa Narodowego stoi na stanowisku, iż w innych rejonach Krakowa potrzeby w tym względzie zgłaszane przez mieszkańców są pilniejsze i bardziej uzasadnione, co oznacza, że nasz wniosek o stworzenie kolejnego klubu kultury odrzucił Wydział Kultury i Dziedzictwa Narodowego i nie będzie wnioskował o wprowadzenie do...
Pan, pan dziedzic się podpisał, tak? Pod tym.
Tak, nie będzie wnioskował o wprowadzenie. To, żeby Państwo wiedzieli, bo to są ważne rzeczy. Ponadto. Bo w ogóle jak Państwo zauważyli, to ja sobie nie przypominam, żeby tak szczegółowo odpowiadano na nasze uchwały wnioskujące do budżetu miasta. To jest jakiś yy, postęp, tak.
Postęp.
Rok wyborczy jest.
Szkoda, że negatywnie cały czas.
Trzeba co roku wybory robić.
Bardzo byśmy chcieli, no ale nie.
Równocześnie z kolei Wydział Edukacji również zgłasza budowę sali gimnastycznej przy Szkole Podstawowej numer trzydzieści dwa. Zgadza się jakby z naszą argumentacją, więc będzie wnioskował o ujęcie do budżetu budowę tej sali.
Znaczy rozbudowę, bo sala jest.
Nie, nie, nie.
Nie,
My wnioskowaliśmy wyraźnie budowę nowej sali, o ile dobrze pamiętam.
Tak, tak.
Tak.
Z tyłu, nie? Z tyłu na miejscu parkingu.
Bo nie, znaczy inaczej, to, to czy to miałaby być rozbudowywana, czy budowana obok z tyłu, to myślę, że to na etapie projektowym będzie i koncepcji robione, co jest wariantem tańszym i lepszym.
Trudno
Terenów.
No tak, bo, bo są trudne warunki.
Skarby się teraz
I ostatnia informacja z Zarządu Infrastruktury Sportowej, czy praktycznie wszystkie jednostki nam odpowiadają.
To za kurde, wynaleźli skarby, kurde, przejmuje
To jest naprawdę cudowna rzecz, niesamowite wręcz. Yy, całkowicie opiniuje negatywnie budowę boisk wielofunkcyjnych w Przegorzałach przy ulicy Rybnej, w związku z tym, że po pierwsze yy, przypomina nam o tym, jak wielki problem był ze znalezieniem operatora dla boisk na Olszanicy, a po drugie są to według nich tereny zalewowe, w związku z czym nie będą wprowadzać i wnioskować budowy boisk wielofunkcyjnych.
Teren zalewowy. Żeby tam nie było, to zalewowe.
Już skończyłem.
Szanowni Państwo, w zasadzie chyba wyczerpałem, poza jeszcze tylko jedną rzeczą. Gorąca prośba do Państwa, aby szesnastego września po południu nikt nie organizował żadnego spotkania w dzielnicy, ponieważ będzie tutaj konwent przewodniczących dzielnic z całego Krakowa.
Dla mnie
To, to chyba tylko tyle. Przypominam, że w założeniach i
Nie, śmietanka, śmietanka.
Śmietanka będzie widać
planach
Tak.
gazety.
dwudziestego pierwszego września jest święto dzielnicy.
I dużo tego coś się to słowo jest przenośne.
W ciągu dwóch dni dostaniecie Państwo na maila, czy robimy dwudziestego pierwszego, czy termin przesuwamy. W związku z tym, że jesteśmy w dość no, takiej stopniu organizacji tego święta znikomym, to zastanawiam się, ale to wyniknie po rozmowie z panem dyrektorem Leszkiem Cierpiałowskim na Kopcu Kościuszki, jaka decyzja zapadnie.
Że powinien uchwały, że nie ma głosować.
Krzysiek, potem Ewa, proszę.
Mam pytanie odnośnie pisma, które dostaliśmy z I K I T u co do boiska w Olszanicy. Przeczytam może fragment. Jak y, wobec faktu, że Rada Dzielnicy wcześniej nie wskazywała, jakich warunków korzystania oczekuje od przyszłego operatora, od podmiotów składających ofertę nie wymagano złożenia oświadczenia, że dzierżawiony obiekt sportowy będzie nieodpłatnie udostępniony społeczności lokalnej. Y, z tego pisma, które dostaliśmy, generalnie wynika, że boisko w, y, y, Olszani-, na Olszanicy głównie będzie służyło działalności komercyjnej. Umowa nie, nie, nie ma w umowie żadnych zapisów. I mam takie pytanie, czy Z I S zwracał się do dzielnicy z prośbą o, o wskazanie warunków dla operatora
Komercyjny?
Nie.
tego boiska?
O, nigdy nie zwracał się o wskazanie warunków, zwracał się zawsze o znalezienie operatora, zresztą niejednokrotnie to mówiłem.
Tak, to pamiętam, sam uczestniczyłem w tym.
Szanowni Państwo, pana dyrektora nie było przez tygodnie, jak po tym piśmie próbowałem się z nim kontaktować. Mam nadzieję, że jutro na posiedzeniu Rady Miasta się z nim spotkam. Z mojego punktu widzenia i pewnie Państwa też jest to dość skandaliczna sytuacja. Yy, aczkolwiek muszę Państwu powiedzieć tak, ja się tak bardzo nie martwię. To będzie brutalne, ale młodzież po prostu wymontuje przęsło jakieś z ogrodzenia i będzie i tak korzystać z tego.
Zwłaszcza tamtejszą.
I powiem szczerze, yy, podpiszę się obiema rękami za tym działaniem młodzieży, jeżeli taka, takie zjawisko nastąpi.
Bo, bo według informacji nawet ten
Bez, bez montowania przęsła można wejść na boisko już, zawsze się rodziło.
Mało, yy, powiem tylko tyle, osobiście ja i radny Hawranek dwukrotnie panu dyrektorowi przypominaliśmy o tym zapisie i pan dyrektor zawsze potwierdzał, że on to rozumie i wie, po co to boisko powstało.
Do dziś jeszcze wejdzie. Właśnie. Po co to montować? To jest nielegalne. No
W związku z powyższym nie rozumiem tego stanowiska, jest ono całkowicie dla mnie niezrozumiałe.
A jeszcze jest ciekawość, ile to boisko kosztowało
Na dzień dzisiejszy wydano o, około chyba osiemset tysięcy czy, czy dziewięćset i, i wiem, że to nie jest koniec.
Ale trzeba zwrócić uwagę, że to nie jest Orlik. To nie jest typowy Orlik.
A to w standardzie Orlika, to, ale nie według tego, nie w ramach tego
To nie jest. To jest budowane inaczej.
Tak, to nie jest
programu.
I
Tak, tak.
Orlik, to jest według projektu Orlika, ale nie jest Orlik.
dlatego miasto może dysponować akcjami.
Tak, tak, bo gdyby to było w ramach programu, to oczywiście nie można by
Nie jest.
Tak, tak, tak.
komercyjnej działalności, a tu
Znaczy ja myślę, szanowni państwo, że przede wszystkim trzeba będzie wystąpić o udostępnienie umowy. No i zobaczymy, jak się zachowa operator, bo, bo operator powinien sobie zdawać sprawę, na jakim terenie będzie administrował tym boiskiem i no i, i, i być może nie ma potrzeby kruszenia kopii i walczenia teraz o jakiś twardy zapis.
Z tego co wiem, operator się bar- jest bardzo elastyczny i, i, i na pewno się dostosuje.
Być może po prostu to boisko będzie otwarte tak jak do tej pory.
różnie może być, zobaczymy.
Tak, no zobaczymy, czas pokaże. Jakieś, e, pan Ewa, przepraszam, potem Marcin.
E, Chciałam tylko powiedzieć, że spotkałam panią dyrektor przedszkola, e, dyrek-, panią Motty i prosiła o informację, bo ona chętnie by zaprezentowała swoje dzieci na święcie dzielnicy.
Dziękujemy za zgłoszenie, aczkolwiek po doświadczeniach ostatnich z panią Motty mam wielkie wątpliwości, czy powinniśmy się posunąć aż tak daleko. Ale to zobaczymy, czas pokaże.
Ja nie znam sytuacji, ja tylko przekazuję.
Pani dyrektor łamała wszystkie ustalenia y, timingu, y, wszystkie ustalenia związane z występem. Y, Nie wiem, bardzo głęboko się będziemy na zarządzie i w komisji nad tym zastanawiać.
Ja muszę sobie
Marcin.
Ja tylko chciałem przekazać, że dostałem informację z Z I K I T-u, że podobno nasze ławki na bulwarze Rodła są zaopiniowane pozytywnie przez zarząd melioracyjnych wody.
Będą w ciągu miesiąca wymienione.
Więc do końca września tam mają być wymienione.
Ja, ja jeszcze zapozwoliłem sobie zawnioskować po spotkaniu z seniorami, którzy przez wakacje mieli takie zajęcia organizowane w ramach jakichś tam programów aktywności seniorów.
A
Oni zawnioskowali, żeby te ławki były z oparciem. Pozwoliłem sobie zawnioskować w Z I K I Cie, że przynajmniej co druga taka ławka powinna być z oparciem, a najlepiej wszystkie. Zobaczymy, jak się do tego odniosą.
Natomiast urządzenia zabawowe jeszcze tradycyjnie ślimaczą się, to znaczy tutaj nic się nie dzieje
Nic się nie dzieje.
i tam terminy na montaż mają być, no bo mieli termin do dwudziestego drugiego, z tym, że no były prace, natomiast do drugiego października teoretycznie mają czas na montaż urządzeń zabawowych.
Znaczy, zaczęli ogrodzenie robić dzisiaj.
Tak. A ja mam pytanie. Jak wygląda aktualnie sytuacja z projektowaniem i budową parkingu przy cmentarzu?
No, kto ma lepszą pamięć ode mnie, a był na spotkaniu, to się poprosi zreferować.
Ale ja byłem na spotkaniu, chyba że...
Aha, no to,
że
Tyle samo wiemy.
to od spotkania, szanowni Państwo, od spotkania nic się nie zmieniło.
bo to jest spotkanie było miesiąc temu, czy to czy coś się zmieniło?
Nie mam żadnych informacji. Tak jak mówię, pierwsze spotkanie, które będę odbywał z panem tym razem konserwatorem, czy, czy byli już u niego, jest jutro, więc jakby nie miałem okazji pana konserwatora wcześniej nigdzie na spotkaniu być.
Znaczy chyba to już nie będzie u konserwatora, tak mi się wydaje.
Nie, ja też tak słyszałem.
Bo, bo, nie, bo jest tak, u konserwatora
Ustalono nowe warunki po prostu do projektu.
Tak.
Całkowicie inne niż były poprzednie.
Znaczy to prośba do...
Ci musieli projekt zrobić nowy, uzgodnić po prostu i wysłać do architektury.
No właśnie, jak wygląda sytuacja w, w tym wydziale w, w Zikicie?
No ile ja pamiętam, o ile ja pamiętam, to miano nam pokazać już ustalenie ostateczne, czyli nie ma tego ustalenia, skoro do dzisiaj nikt nas
To jest właśnie problem.
Oni nie
nie poinformował, a
A możemy to
zrobili jeszcze.
o ile, a o ile też, oczywiście, że tak, net y, trzeba, natomiast wszyscy, wszyscy dyrektorzy i kierownicy pierwszy raz są uchwytni jutro tak naprawdę.
sprawdzić?
W tamtym tygodniu, żebym nie skłamał, chyba na dziesięć osób, do których dzwoniłem, dziewięć było na urlopie, więc totalnie nie było z kim rozmawiać na te tematy.
Bo tam mamy chyba zapisane pieniądze na to budowę.
Tak, tak, i to całkiem spore
No właśnie, no, trzeba w tym
I całkiem nam
pieniądze. I mało
roku, nie?
mogą przepaść, więc...
tego, są też W P P na przyszły rok. W razie czego jakby się uwolniły, trzeba jeszcze w tej
No.
Ale na realizację?
kadencji przesunąć. Tak, tak, tak.
Tak, w tym roku się nie zmieści.
Także...
Szanowni Państwo, dużo realizacji leży, bo również leży realizacja chodnika przy Księcia Józefa przy Wodociągowej, gdzie wodociągi do dzisiaj nie weszły i nie robią przekładki, pomimo że na realizację chodnika jest rozstrzygnięty przetarg i wykonawca ma chyba podpisaną nawet umowę, tak?
Znaczy tutaj chyba na spotkaniu pani kierownik się obligowała, że oni zdążą zrobić projekt i, w, i wybudować ten parking. Więc ja myślę, że tylko trzeba ich popchnąć w dobrą stronę, żeby
Tak było.
No nie, ale to, to w architekturze właśnie musi
zabrali się za tą robotę. Terminy, tak, tak, tak.
Ja, ja polecam Państwa uwadze, jak jeździcie w Cichy Kącik, tam nie pamiętam jak się ta uliczka od Cichego Kącika nazywa w to osiedle tam. Zobaczcie, ile czasu robią tą ulicę.
Ale tam jest termin wrześniowy, bo ja sprawdzałem, Sam Salomińskim to
Ale zaczęli chyba w kwietniu.
półtorej
No gehenna.
zeszłego roku, zeszłego roku.
No, nawet, nawet w zeszłym roku mówili. Gehenna po prostu, co się dzieje na tej ulicy.
Ale to jak samo Samolińskiemu dają przetargi, no to jak?
Czy jeszcze jakieś uwagi, Paweł?
Ja mam pytanie i komunikat. Znaczy z księcia te, czy coś wiadomo w dzielnicy odnośnie skweru Konika Zwierzynieckiego?
Tak, tak. Najnowsza wiadomość jest yy, dla nas dramatyczna. To znaczy trzy i pół miesiąca ZIKiT nie był w stanie podpisać umowy o przeniesieniu. Marku, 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 Ewa, bardzo proszę.
Dajcie usłyszeć coś, bo...
Trzy i pół miesiąca ZIKiT nie był w stanie podpisać umowy o przeniesieniu praw autorskich. Yy, dla pani prezydent, która do mnie dzwoniła jakieś trzy cztery tygodnie temu, yy, mam przygotować, tylko ona też wróciła w tym tygodniu dopiero z urlopu, cały yy, rozpisane, jak to czasowo wyglądało.
No to, to się cały czas ślimaczy.
Sprawdziłem, yy, pan mecenas reprezentujący projektantów odpowiadał w ciągu dwóch dni na każde pismo.
Tak.
Mecenas z ZIKiT-u trzy cztery tygodnie na każdą uwagę odpowiadał.
Tak jest, standardowo.
Mecenas z ZIKiT-u poszedł na urlop w sierpniu, przejęła to inna pani mecenas i pomimo, że siódmego lipca podali sobie ręce i już miała być umowa podpisana, ta nowa pani mecenas wniosła kolejnych coś dwanaście uwag, na które się zupełnie nie chce zgodzić mecenas projektanta i ma rację, bo byłem na spotkaniu.
No to jest skandal, no to jest skandal.
Yy, w związku z powyższym, że wykonawcy nie zdążą już wykonać figury Lajkonika w tym roku, to jest praktycznie niemożliwe. Zawnioskowałem ostatnio na spotkaniu do pani wicedyrektor ZIKiT-u, nie przypomnę sobie nazwiska, to jest dla mnie zupełnie nowa osoba, Yy, mam gdzieś zanotowane w dokumentach. Zawnioskowałem, aby yy, przede wszystkim pieniądze w przyszłym roku do W P F-u zawnioskował ZIKiT, żeby były już przeznaczone, ponieważ my nie jesteśmy w stanie wydać zdecydowanej większości tych pieniędzy z tego roku. Będzie taki wniosek pod warunkiem, że pan dyrektor ZIKiT-u się zgodzi. Yy, yy,
A czy na ten rok jakiekolwiek prace tam przewidujemy?
W tym roku
tych środków, jakie tam tych sześciuset tysięcy?
Terenie? Nie, nie, nie ma żadnych nie, nie ma szans na to, najmniejszych.
W ogóle
Żadnych.
Nawet ławki, ani, ani niczego takiego tam
nie, no, ławki nikt nie zabiegał, no bo jakby postawienie pięciu ławek.
Całe te sześćset tysięcy pójdzie na
Już w zasadzie trzysta tysięcy, dowiedziałem się, zostało przesunięte w budżecie miasta na inny cel. Zostało trzysta pięćdziesiąt. Nie, jeżeli oni wydadzą piętnaście na fazę projektową, to wszystko. To wszystko. Nie, nie będą w stanie. Krzysiek.
Chciałem Komisję Planowania zorganizować jedenastego września o siedemnastej.
Jeszcze raz?
jedenastego września siedemnastej, to jest czwartek.
A infrastruktury?
Dziewiątego.
No to dziewiątego chyba Dziewiątego osiemnasta piętnaście.
Znaczy ja mam tak zapisane.
No wydaje mi się, że rozpiska Akurat na stronie komisji są wszystkie chyba.
jest na stronie.
Tak, to są.
Kultura i edukacja czwartego.
jedenastego, tak.
Dobrze, czy jeszcze jakieś komunikaty, uwagi z Państwa strony?
Ja mam jeszcze komunikat taki, że zapraszam wszystkich chętnych radnych do współpracy w, przy organizacji konkursu graffiti, jaki mamy zamiar od przyszłego tygodnia już tak na dobre z nim wejść. Teraz poszła informacja do Kuriera Zwierzynieckiego, na stronę ma iść zaraz, więc no, do szkół pójdzie od pierwszego września i do, do trzeciego października mają być składane projekty i dalsze już terminy będziemy ustalać.
Jeżeli możesz o tym graffiti.
O konkursie graffiti będzie realizowany na jednej ze ścian elewacyjnych przedszkola numer dziewięć, czyli po sąsiedzku.
I na prośbę pani dyrektor
Na prośbę pani dyrektor też, bo tam jest akurat taka chyba zgrana ściana i żeby ją odnowić fajnie. Tematem będzie, ogólnie temat będzie taki, że no, tradycje dzielnicy i w ogóle gdzieś komponowane wiadomo w otoczenie, gdzie są dzieci. No i konkurs jest otwarty generalnie.
Treści patriotyczne niekoniecznie, bardziej dziecinne.
Tak. No ale nie no, tradycje lokalne z dzielnicą związane.
To tylko był jako stary graficiarz tam.
Jakby nie, nie o to chodzi, że nawet dziecinie, tylko
Ale on wie, co ma
No nie wiem, no ale raczej pod kątem dzieci.
Szanowni Państwo, czy jeszcze jakieś komunikaty, uwagi? Szanowni Państwo, zamykam pięćdziesiąte ósme obrady Rady Dzielnicy Siódmej Zwierzyniec. Dziękuję bardzo.